W tym roku odbyła się już 12. edycja konkursu Przyjaźni w Środowisku i w tymże konkursie jednostki z powiatu kolskiego osiągnęły ogromny sukces, albowiem na 83 jednostki nagrodzone w całym kraju w tym konkursie 7 jednostek było z powiatu kolskiego, a szczególnie w najważniejszej kategorii, czyli kategorii mecenas polskiej ekologii z powiatu były nagrodzone aż 4 jednostki, co myślę jest bardzo, bardzo wielkim sukcesem. Starosta poprosił Państwa, aby podzielić się wrażeniami z konkursu i ewentualnie każdy z Was kilka zdań powiedział, za jakie działania w tym konkursie te nagrody otrzymaliście. Co warte podkreślenia, konkurs ten jest pod patronatem prezydenta. W tym roku był pod patronatem prezydenta Bronisława Podolskiego.
Starostwa Powiatowego w Kole. Chciałem zacząć od gratulacji. Dalszy ciąg pasmo sukcesów nie maleje w powiecie kolskim. Serdecznie gratuluję wszystkim laureatom tegorocznym. No, z ubolewaniem mogę stwierdzić, że starostwo nie mogło brać udziału, bo praktycznie już mamy wszystko to, co można było osiągnąć w tym konkursie. Myślę, że trwają prace na wymyślenie nowej kategorii, wtedy byśmy wystartowali. Szanowni Państwo, cieszę się ogromnie, że to zainteresowanie naszych jednostek, a potem to, co robią, przekłada się, że w dalszym ciągu znajdują duże uznanie wśród jury tego konkursu. Myślę, że to odzwierciedla wielkie zaangażowanie, za tym stoją ludzie i tak patrząc po twarzach tych, co to startują, no to naprawdę moje wielkie uznanie. To oczywiście wiąże się z pewnym wysiłkiem, Spełnił wolną pracę, zaangażowanie szefów firm, ich pracowników, ale myślę, że to jest bardzo prestiżowy konkurs i przyczynia się do tego, że wspaniale promuje powiat kolski. Było, bym bardzo prosił w paru zdaniach, żeby zaprezentować swoje firmy i to, co żeście robili w drodze do tego sukcesu i to, co zamierzacie zrobić w paru słowach, a potem byśmy już dyskutowali, byście Państwo pytali, jak oni to robią, że wygrywają te konkursy. Jestem też ciekawy. Bardzo proszę. Zaczynamy. Tak, panu dyrektora.
Ja jestem przedstawicielem firmy Sanitec Koło, która od wielu lat produkuje wyroby sanitarne. W zasadzie tej firmy nie trzeba przedstawiać, ponieważ znana jest w całej Polsce i również poza granicami, w Europie i nie tylko. No i jednocześnie oprócz produkcji, jak i pracy nad wynikami, pracujemy również nad tą naszą ekologią, która w zasadzie jest dla nas bardzo ważna we wszystkich działaniach. I to nie mówi się tylko po to, żeby tutaj ładnie mówić, ale faktycznie ona dla nas jest naprawdę jednym z najważniejszych tematów. I od w zasadzie kilkunastu lat my w tym temacie działamy. To są takie zrealizowane inwestycje jak likwidacja kotłowni opalanej węglem brunatnym, likwidacja czadnic, w tej chwili przejście na wyłącznie zasilanie na gaz ziemny, to oczyszczanie ścieków, to są odzyski ciepła odpadowego z pieców tunelowych i wiele innych tematów. No i cóż, myślę, że dalej ten kierunek na pewno będzie realizowany. Mamy na ten rok zaplanowane pewne tematy związane z oszczędnością energii i gazu. Jak co roku na pewno będą one zrealizowane. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pani dyrektor, bardzo proszę.
Ja reprezentuję Gimnazjum nr 2 imienia Polskich Olimpijczyków w Kole. Otrzymaliśmy tytuł mecenasa polskiej ekologii za wiele działań, ale są to głównie działania związane z edukacją. No, szkoła jest od tego, żeby edukować młodzież. My staramy się w tej edukacji kłaść nacisk głównie na to, co związane jest z otaczającym nas środowiskiem. Młodzież bierze udział zarówno w różnego rodzaju konkursach. Organizujemy w zasadzie od wielu lat i nieprzerwanie w ciągu całego roku szkolnego zbiórki wszelkiego rodzaju surowców wtórnych.
Różnych surowców wtórnych, czyli pokazujemy młodzieży, jak można to wykorzystać, jak można się przyczynić do tego, żeby to środowisko pozostawać no, czystym po prostu. Uwrażliwiamy też na piękno środowiska, uczymy młodzież szukania takich miejsc, które chcemy napiętnować, pokazać, że one są no, brudne, jak również uczymy w przyrodzie szukać tego, co jest piękne. A wszystko to w zasadzie po to, żeby mieli taką świadomość, żeby młodzież miała taką świadomość, że to, co nas otacza, trzeba zostawić właśnie takim, jak jest, pięknym, a nie jakimś zniszczonym i brudnym. Tak jak mówię, są to głównie działania edukacyjne. A tą edukację właśnie prowadzi się takimi, czy prowadzimy takimi ciekawymi, staramy się prowadzić ciekawymi jakimiś nowoczesnymi metodami. Na co również pozwoliło nam otrzymanie nagrody. Wtedy, kiedy uzyskaliśmy tytuł promotora ekologii, to również mogliśmy wzbogacić swój warsztat pracy, wzbogacić pracownię o takie właśnie nowoczesne, ciekawe pomoce dydaktyczne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Edukacja ekologiczna bardzo ważna rzecz oczywiście istotna, szczególnie, że to jeszcze młodzieży, prawda?
Tak, dokładnie.
Czym skórka za młodu naciągnie, tym na starość się przygodi. Pan komendant, proszę.
Ja, Szanowni Państwo, reprezentuję Komendę Powiatową Państwowej Straży Pożarnej. Powiatowa, jeśli chodzi o ekologię, to działa na wielu płaszczyznach i tak w zasadzie w początkowej fazie wchodzenia w ten Narodowy Konkurs Ekologiczny, to myśmy nawet nie wiedzieli, w którym miejscu mamy się usytuować, jeśli chodzi o kategorię, bo zarówno działania robimy różnego typu, jak i też takich instytucji jak rządowe nie było pierwotnie przewidzianych do udziału w tym konkursie. Ale tak się to stało, że za namową naczelnika Wydziału Ochrony Środowiska pana Jacka Nowaczyka <clears throat> zaangażowaliśmy się w ten konkurs, a motywacją było to, że tych działań na rzecz ekologii było robionych dość dużo. Jeśli chodzi o inwestycje, to było dość dużo w ostatnim okresie inwestycji, które właśnie tą ekologię, ochronę środowiska poprawiały. To była termomodernizacja, to było instalacja systemu solarnego, czyli energie odnawialne na komendzie. To było pobudowanie separatora olejowego na wody deszczowe oraz wykonanie stanowiska serwisowego do wszystkich urządzeń <clears throat> związanych z ratownictwem chemiczno-ekologicznym. Poza tymi inwestycjami realizowaliśmy również takie zadania i dość dużo, jak Spotkania z dziećmi, młodzieżą, a nawet dorosłymi, bo przyjeżdżały do nas grupy międzynarodowe, chociażby z Ukrainy, z którymi prowadziliśmy takie instruktaże, spotkania, podczas których omawialiśmy ochronę środowiska i zagadnienia ekologii pod kątem Państwowej Straży Pożarnej. Działań tych prowadziliśmy na przestrzeni wielu lat na tyle dużo, że postanowiliśmy właśnie wystąpić, brać udział w Narodowym Konkursie Ekologicznym. Oczywiście jednym z takich ważnych elementów ważących na tym konkursie, na miejscu, które zajęliśmy, było też rokroczne współudział rokroczny w Olimpiadzie Ekologicznej. W roku 2010 zorganizowaliśmy Dzień Ziemi na terenie komendy. Także tych przedsięwzięć stricte ekologicznych i związanych z ochroną środowiska było dość dużo i zaważyło to na tym, że po raz drugi jesteśmy laureatem w kategorii promotor ekologii. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, jeszcze raz gratulujemy. Lasy Państwowe.
Tak, ja reprezentuję firmę, jak widać, Państwowe Gospodarstwo Leśne Lasy Państwowe, Bezwód Koło. My otrzymaliśmy po raz drugi przedłużenie znaku w kategorii promotor ekologii w konkursie narodowym Przyjaźni Środowisku. Otrzymaliśmy w zasadzie nasza działalność to jest działalność ekologiczna, wszystko, ale my otrzymaliśmy ten znak za działalność edukacyjną. Działalność ta edukacyjna polega na udostępnieniu ścieżek edukacyjnych i Izby Przyrodniczo-Leśnej, którą mamy na szkółce ze Polonej w Kiesiach, która została stworzona dzięki również udziałowi tutaj starostwa i wyposażona. Polega na tym, że odbywają się na naszej szkółce przede wszystkim lekcje przyrody. Przyjeżdżają różne szkoły. Udostępniamy również dla zwiedzania ścieżki edukacyjne. Mamy trzy takie ścieżki. Jedna jest na szkółce, druga jest w leśnictwie Dąbie, trzecia jest nie na naszym powiecie, ale jest na powiecie włocławskim. To jest na terenie rezerwatu archeologicznego Wietrzychowice. Tam są grobowce sprzed 3000 lat. Do tej działalności ekologicznej w tym roku jeszcze edukacyjną dołączyliśmy jeszcze jedną działalność, to jest mała retencja. Mała retencja, która jest realizowana w Lasach Państwowych, finansowana jest z funduszy unijnych. W ubiegłym roku zbudowaliśmy 5 zbiorników małej retencji, a na lata 2011-2013 planujemy do wybudowania 20 zbiorników wodnych. Zbiorniki te zapobiegają w latach suszy, znaczy zapobiegają powodziom i w okresach takiej suszy również powodują, że te tereny są nawadniane, ponieważ magazynują dość duże ilości wody.
Nasze działania, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale są to działania z naszych własnych środków. Środki te otrzymujemy ze sprzedaży głównie drewna. Nie otrzymujemy na naszą działalność podstawową żadnych dotacji budżetowych. Jak to się niekiedy mówi, że lasy są finansowane z budżetu państwa. Chciano nas wziąć do budżetu, ale udało nam się obronić.
I broń nas Panie Boże. Broń nas, Panie Boże.
Poza tą działalnością podstawową, jaką jest hodowla i weryfikowanie lasu, ta działalność dodatkowa, jak ochrona lasu, edukacja i społeczeństwo, jest ona realizowana w coraz większym zakresie. Coraz więcej środków ponosimy na działalność ochrony. Przede wszystkim na ochronę nie tylko przed owadami i grzybami, ale również przeciwko zwalczaniu szkodnictwu leśnemu. Szkodnictwo to leśne to jest zmorą nie tylko naszą, ale chyba całego społeczeństwa. To szkodnictwo, może powiem, na czym to polega. Przede wszystkim na zaśmiecaniu. Wywożone są do lasów całe hałdy śmieci, nie tylko indywidualni ludzie, ale przede wszystkim również przedsiębiorstwa. Spotykamy się, że są nawet i dokumenty. Znajdujemy dokumenty firm, które wywożą nam śmieci. Koszty, jakie ponosimy na tę ochronę, to stanowi 10% naszych przychodów. Jest to bardzo dużo. 10% na ochronę i zwalczanie tego śmiectwa jest bardzo dużo. Myślę, że może jakaś informacja w prasie, jak się pojawi na temat, żeby nie zaśmiecać, może nam ułatwi.
Myślę, że bardziej trzeba było to nagłaśniać.
Nasiliło się to po wprowadzeniu odbioru kontenerowego śmieci z gospodarstw domowych. Nie są przyjmowane, pozamykane są wysypiska śmieci dla odbiorców indywidualnych. Niekiedy ludzie się skarżą, no gdzie mają wywieźć do wnosić gdzieś na z kontenera. I to spowodowało, że jest olbrzymie zaśmiecanie tych lasów. Dziękuję.
No dobra, dobrze. Tak, Heniu?
Tak, dziękuję.
No, dziękuję serdecznie. Bardzo proszę, Pani Wójt.
Dziękuję bardzo. Ja reprezentuję gminę Grzegorzew, która też od wielu lat stara się prowadzić działania proekologiczne na terenie naszej gminy. W tym roku nasza gmina otrzymała mecenasa polskiej ekologii. Jesteśmy zaszczyceni i bardzo się z tego cieszymy. Jakie działania prowadzimy na terenie naszej gminy? Otóż nie tylko działania inwestycyjne, ale również takie działania, które edukują społeczność, szeroka współpraca ze szkołami. Jeśli chodzi o działania inwestycyjne, to od 2007 roku tak bardzo już się skupiliśmy w naszej gminie na termomodernizacji budynków. Wiadomo, że poprawia to emisję zanieczyszczeń powietrza, bo znacznie ogranicza to emisję zanieczyszczeń, a również aspekt ekonomiczny w postaci mniejszego zużycia opału, prawda? No i poprawia to również Estetykę budynku, bo gdyż ocieplając budynek zawsze trzeba odświeżyć i odmalować. To takie główne zadania proekologiczne, jakie prowadzimy. Ostatnio muszę się Państwu pochwalić, oprócz tych działań takich inwestycyjnych, w 2010 roku prowadziliśmy na szeroką skalę takie pozainwestycyjne działania, a mianowicie zbiórka zużytych opon i zbiórka zużytych elektrośmieci. Mam tutaj taką fajną dokumentację, która obrazuje, Szanowni Państwo, jak dużo opon leżało u naszych mieszkańców. To jest, Szanowni Państwo, 40 ton zebranych opon, naprawdę, które zostały wywiezione, które no, na szczęście nie poszły gdzieś tam w komin, żeby potem emisja zanieczyszczeń, prawda? To wielka zasługa moich pracowników, szczególnie jednej osoby, również zbiórka baterii, to tutaj działalność przez związek, elektrośmieci. W domach ludzie mają mnóstwo starych telewizorów, lodówek. Zorganizowaliśmy taką również akcję na terenie gminy i powiem Państwu, że zebraliśmy aż 8 ton tego, co też naprawdę wyczyściło troszeczkę, że tak powiem kolokwialnie, nasze gospodarstwa z tych odpadów. Prowadzimy <clears throat> termomodernizację budynku jeszcze świetlicy wiejskiej i to właśnie za otrzymaną nagrodę. Ta termomodernizacja tutaj też jest załączona w zdjęciach, trwa jeszcze. Mam nadzieję, że już w marcu budynek oddamy do użytku. Szeroka współpraca ze szkołami, edukacja, edukacja u podstaw, bo to jest rzecz ważna, o czym wspominała pani dyrektor też. Także podsumowując, bardzo się cieszę, że w gronie tak znakomitych laureatów się znalazła moja gmina i że z Państwem mogłam być w Warszawie. Było to bardzo piękne i bardzo miłe i gratuluję Wam wszystkim, moi drodzy, bo było to bardzo przemiłe spotkanie, Panie Starosto.
My też się cieszymy.
Szkoda, że Pana Starosty w tym roku nie było z nami, bo to buduje, Panie Starosto, jeszcze bardziej nasz prestiż, ale bardzo, bardzo dziękujemy.
Było miło w Warszawie.
Chciałam podziękować Panu naczelnikowi Jackowi Nawalczykowi. Jacku, to Twoja determinacja i Twoje tutaj zachęcanie nas wszystkich do tych działań i do udziału w tych konkursach, to też jest Twoja zasługa, za co bardzo, bardzo dziękujemy. Gratulując jeszcze raz, było mi bardzo miło być w Warszawie wśród tych osób i laureatów. Cieszę się bardzo i jeszcze raz bardzo dziękuję.
Ja tak na marginesie chciałem powiedzieć, że myśmy już tak w tej Warszawie myśleli o takiej dodatkowej kategorii promotor promotorów. I tutaj <laughs>
To by był Pan Starostwo Kolskie.
właśnie widzieliśmy kandydata.
Tak.
Za bardzo to nieprzemyślane.
Ale to się rodziło
Ile statuetek powiat kolski zdobył? Ciekawe, ile statuetek w tym konkursie ten powiat kolski zdobył.
No już trochę jest.
To jest kilkadziesiąt?
Champions League
Kilkadziesiąt?
Champions League, tak. Chyba żaden powiat nie może się poszczycić taką ilością.
W ogóle podczas tej gali chyba nie było tak reprezentowanego powiatu jak powiat kolski.
No nie, no prawie 10%, no 83 do 7.
No właśnie.
Jakby była klasyfikacja drużynowa, to byśmy mieli pierwsze miejsce w Polsce.
Tak. W Polsce.
W klasyfikacji drużynowej, jeśli chodzi o powiaty.
W Polsce.
Bardzo proszę, pan wójt.
Szanowni Państwo, Chodów, gmina, 2007 rok, tutaj jak tutaj praktycznie większość nas była już w Warszawie, bo to już byliśmy uhonorowani, praktycznie gmina przyjazna środowisku. Przypominam sobie nagroda z Wojewódzkiego Funduszu 50 tysięcy, z Narodowego 30, taki wielki czek. Przywieźliśmy tu z koleżanką wójt z Grzegorzewa, z Bożenką, 80 tysięcy. No nie wróciły te nagrody z Narodowego Funduszu. To był chyba ostatni rok 2007, gdzie otrzymaliśmy 80 tysięcy. 2008-2009 przedłużenie znaku gmina przyjazna środowisku, 2010, ja mówię, w 11 odebrany mecenas polskiej ekologii. Ja dziś na sesji budżetowej ten temat też poruszałem, no bardzo samorząd jest zaskoczony, zadowolony, gratuluję wszystkim. Zaczęło się w 2006 roku budowa oczyszczalni ścieków, nowoczesnej oczyszczalni ścieków. W ogóle Chodów stoi na spółdzielniach mieszkaniowych, które są w likwidacji. I pierwsze zadanie, które podjąłem, to była budowa nowoczesnej oczyszczalni ścieków. Obecny był tutaj nasz starosta, przypominam, na odbiorze nowoczesnej oczyszczalni ścieków. 2008-2009 budowa kanalizacji. Ja jestem na terenie gminy takich popegeerowskich gospodarstw, Domaników, Turzynów, Chodów, Dzierzbice, Niwki. I wybudowaliśmy tranzyt ścieków od Domanikowa 350 osób, tranzyt długość 6 km z przepompownią, rurociąg tłocznym do nowoczesnej oczyszczalni ścieków w Chodowie. Teraz w tym roku, nawet dziś podjęliśmy decyzję odnośnie budowy tranzytu ścieków z Dzierzbic, też z gospodarstwa popegeerowskiego. Akurat tak się zdarzyło, że w tym roku ten tranzyt pobuduję bez udziału środków własnych gminy, bo mam umorzenie pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu na sumę 480 tysięcy. Prawie milion mam przyznanych środków unijnych i praktycznie w tym tygodniu ogłaszam przetarg na budowę około 7 km tranzytu ścieków. Szanowni Państwo, sprawa gospodarki wodnej to jest zakończona. Czeka mnie jeszcze, jesteśmy już na liście programu Rozwoju Obszarów Wiejskich Urzędu Marszałkowskiego, modernizacja, przebudowa hydroforni w miejscowości Dzierzbice. Zajmujemy się zbiórką odpadów komunalnych. Cała gmina praktycznie jest obstawiona pojemnikami do selektywnej zbiórki odpadów.
Na pety i na szkło, gdzieniegdzie na makulaturę. Zbieramy poprzez szkołę baterie, no opon na razie nie zbieraliśmy, ale to też jest ciekawy pomysł tutaj koleżanki z Grzegorzewa. Szanowni Państwo, chcę powiedzieć, że przeprowadziłem gruntowną termomodernizację budynku Urzędu Gminy, bo mam dwa budynki Urzędu Gminy, jeden i drugi, dlatego przeprowadziłem gruntowną termomodernizację. Nie chcielibyście Państwo, bo kto znał Chodów, jak wyglądała na zewnątrz i w środku, a jak wygląda dziś, ja mam dokumentację na to, tu koledzy starostowie, czy koleżanka ostatnio była u mnie, wójtowa. Ja tu chciałem podziękować koledze Jackowi Nowaczykowi, bo to się od niego zaczęło. Mówi, no słuchaj, wybudowałeś oczyszczalnię, no to braci jedź do Warszawy, braci tutaj do Tarnowa, do centrum, tu kolega starostowie od tego i patrzcie, no i żeśmy jeździli i coś wypatrzyliśmy, no i pięknie, te mecenasy, te przedłużenie znaków i tak się zastanawiałem z Bożenką, czym mamy się startować, bo w tych ekologicznych działaniach jeszcze mamy w programie promotor zostaje.
No promotor zostaje jeszcze.
Dlatego mnie się dziś rada też pyta, panie wójcie, ale jedzie pan na konferencję, ale niech pan powie, ile pan za ten tytuł mecenasa dostał pieniędzy.
Prestiż.
Ja mówię, to jest tak, to jest właśnie prestiż, to jest właśnie to najważniejsze.
I drzwi otwarte do urzędu.
I drzwi otwarte. <laughs> Dlatego chcę powiedzieć, że ostatnia gala, która była 4 lutego, no wspaniała.
W dalszym ciągu rozbudowa aglomeracji, jeżeli chodzi o uzbrajanie ją w kanalizę miejską, bo wiadomo,
Termosowy 2012 roku KS wydatek około 3,5 miliona złotych na budowę nowoczesnej oczyszczalni.
wytyczne Unii mówią i jasno określają, że to musimy zrobić.
Więc oczyszczalni też robimy kanalizację, Dołękowa, Chodowa i plany na budowę tych obiektów ochrony wiertła.
Pozostało mi na dzień dzisiejszy jeszcze około 3,5 tysiąca metrów bieżących kanalizy i jeżeli chodzi o realizację tego zadania, tak, 2012-13 mamy już zapewnione środki, jest umowa podpisana na realizację z programu rozwoju obszarów wiejskich.
To jeżeli chodzi o gospodarkę wodną, praktycznie mamy temat I teraz modernizacja stacji otaczania poparcia. Tyle, no. Ja myślałem, że jeszcze więcej. Tak?
No oprócz tego wiadomo, cały czas ze związkiem tutaj Kolski Region Komunalny prowadzimy takie zadanie, jakim jest segregacja, jeżeli chodzi o odpady. Oprócz tego działalność typowo edukacyjna i tutaj chyba najważniejszą rolę, jaką w edukacji dzieci i młodzieży odgrywają poszczególne placówki na terenie gminy. Różnego rodzaju przystępowanie do programów typu Bocian, nie Bocian, i jeszcze szereg innych. Tym placówki akurat tutaj no, Karszew zasługuje na podkreślenie, Dąbie, zresztą w Dąbiu nie ukrywam, bo przy współudziale tutaj praktycznie stuprocentowym to nadleśnictwa, ścieżka edukacyjna, która została uruchomiona jeszcze w poprzedniej kadencji, także no, te działania raczej ekologiczne.